Cześć. Wiesz, że znaczna część mojej działalności, w sumie nawet, jest finansowana przez wspierających? Jest finansowana przez wsparcie na Patronite kropka p l ralindel, przez datki, subskrypcje i tak dalej. Będę super wdzięczny, jeśli rozważysz wsparcie, szczególnie na Patronite kropka p l ralindel. A teraz, no cóż, zaczynamy. Jak robiłem imprezę, to całość ekipy, włącznie ze mną, bazowała na wolontariacie. I ja troszkę, troszkę w życiu nie rozumiałem, jak działa wolontariat. Dzisiaj wiemy, że A D H D odegrało w tym rolę. Ale było tak, że ja wychodziłem z założenia, że w wolontariacie chcesz dać z siebie jak najwięcej, bo to zajebiście jest coś tworzyć, nie? Współpraca między ludźmi, zajebista rzecz. Chcesz to robić, tak? Chcesz, żeby... Chcesz, chcesz dać sobie milion procentów, nie? I ja się dowiedziałem <coughs> z czasem, że motywacja u innych ludzi działa trochę inaczej. Tak? A, I że to, że ja jestem motywowany w ten sposób, to nie znaczy, że cała reszta planety też. I ja miałem bardzo duże pretensje do ludzi, którzy nie byli zmotywowani, a się deklarowali, że coś zrobią, albo ludzi, którzy mieli coś zrobić, nie robili, bo często to wpływało na mm, realizację imprezy. I było też jakby w tym kontekście dużo rozmowy o tym, że jeżeli jest się koordynatorem takiego festiwalu, to powinno się dostawać pieniążki, bo to jest full, full-time job. Natomiast to jakby ja za, za, za mojej kadencji nigdy do tego nie doszło. I ja byłem okropnym szefem. Tak? Jakby nie, nie, nie gównujmy się. Ja byłem okropnym szefem. Ja byłem okropnym koordynatorem, który, który nie rozumiał, jak pracować z ludźmi, nie rozumiał, jak ich zmotywować, nie rozumiał, jak się nimi zaopiekować. Bo część jakby um, w ogóle rozmowy o wolontariacie to jest właśnie kwestia tego, jak się zaopiekować ludźmi, którzy e, wykonują dla ciebie darmową pracę, tak? I, i to były rzeczy, których ja nie umiałem. I zawsze wolontariuszom w ramach imprezy <clears throat> my zwracaliśmy pieniążki za wejściówkę, tak? Bo oni mogli przyjść, oni, znaczy zasada była taka, że przychodzisz, deklarujesz pewną liczbę godzin, które przepracujesz, I w zależności od tego, czy ci się uda tą zadeklarowaną liczbę godzin przepracować, to po prostu dostajesz tam proporcjonalnie, tak? I staraliśmy się <coughs> staraliśmy się zrobić to tak, że ponieważ, wiecie, nasza impreza kosztowała, uwaga, uwaga, czterdzieści pięćdziesiąt złotych. <laughs> Staraliśmy się, żeby ten czas do przepracowania, który, który pozwala faktycznie odrobić wszystko, był realistyczny, no ale żeby jednocześnie e, żebyśmy my mieli coś z tej pracy wolontariuszy. I my co roku zamykaliśmy się pod kreską. Tak? Impreza co roku była, była poniżej tego, co, co było potrzebne, żeby ją w pełni zorganizować. Natomiast ja nie wyciągnąłem z festiwalu ani złotówki. Nigdy, nigdy nie byłem, nie byłem zarobiony na nim. I czuję, że jest to dość duża różnica w takiej rozmowie, gdzie e, po, po, na przykład inną grupą, o której rozmawiamy, są ludzie, którzy organizują festiwal za wiele milionów złotówek, który absolutnie wychodzi na plus, nie? W sensie on nie może nie wyjść na plus, bo nie, odby- nie odbyłby się za rok, tak? I jak widzę, że taki festiwal, który operuje, no nie oszukujmy się, wielomilionowym budżetem, bo to jest wiele, tego się nie da taniej zorganizować. A taki festiwal mówi swoim jakby takim najbardziej przyziemnym pracownikom, że my potrzebujemy, żebyś ty pracował czy pracowała za darmo, ale żeby nie było ci za dobrze, to my też przy okazji powiemy, że musisz nam zapłacić zaliczkę a, a, a konto tej pracy za darmo w postaci pełnej wartości czterodniowego karnetu. Więc jak nie przepracujesz dość, to po prostu jesteś normalnie, no, no, normalnym uczestnikiem czy uczestniczką festiwalu i koniec. Czujesz, że dzieje się coś strasznie gównianego, nie? Jakby uważam, że istnieje znacząco inny standard dla osób, które robią wielomilionowe imprezy i dla osób, które robią kilkuset tysiącowe czy kilkudziesięciotysiącowe właściwie imprezy, jeżeli chodzi o to, co, To jest, co mogą etycznie zrobić. I jak słyszę, że Open'er każe ludziom kurwa płacić dziewięćset pięćdziesiąt złotych kaucji, a pracować przez cztery dni, łącznie szesnaście godzin, a nieodpłatnie, albo kaucja ci przepada, mam takie poczucie, że dzieje się coś ekstremalnie chujowego i to nie powinno mieć miejsca, nie? I ja, wiecie, ja rozumiem, żyjemy w Polsce, w kraju, w którym wyzysk pracowników jest rzeczą normalną, jest za, znormalizowany, zaakceptowany, powszechny i, i w, w, wciąż, wciąż jest chujowy, nie? Hej, u Stinga możesz zapierdalać w winnicy i zapłacić jak za cza- w czasy pod gruszą, a Frips King Crimson robił kiedyś koncert, na którym mogłeś być wolontariuszem i dostawałeś koszulkę, ale bilet musiałeś sobie sam kupić. No, ja mówię, jeżeli jesteś osobą, która <coughs> jeżeli jesteś osobą, która mm, generuje e, zero przychodu, to bym to zaakceptował. Ale jeżeli jesteś albo milionerem, albo po prostu obracasz milionami i oczekujesz, że będę dla ciebie pracował za darmo, to chyba kpisz, nie? To jest taka moja, moja prosta filozofia życiowa. Chyba kpisz. <laughs> I to, i to, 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 co się dzieje teraz w kontekście Open'era, jest, jest właśnie w dużym stopniu kpiną, nie? Ja rozumiem, że mamy fanów kapitalizmu i są ludzie, którzy będą e, lizać buty o, właśnie organizatorom Open'era, bo oni tak pięknie ten wyzysk zorganizowali. Ale na dobrą sprawę to chyba musimy powiedzieć sobie wprost, że ca- cała ta sprawa jest po prostu gówniana. Chyba musimy sobie powiedzieć, że cała ta sprawa jest nie, nie powinna być pod, pod żadnym względem akceptowalna. Bo jeżeli nagle stanie się akceptowalne domaganie się od, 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 od ludzi pracy za darmo w tak dużych biznesach, no to nie jesteśmy daleko od e, oczekiwania pracy za darmo, którą zresztą ma już miejsce, że nie, nie, nie oszukujmy się z, z, zresztą, e, w zakładach pracy, nie? I ja rozumiem, że ktoś mógłby mi tutaj powiedzieć, że o, to jest równi, to jest równia pochyła, błąd logiczny, ha, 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 ha. Ale nie, to nie jest równia pochyła. Ponieważ My widzimy, że pracodawcy to robią. My widzimy, że pracodawcy e, są w pozycji, w której mi się wydaje, że, że, że te, tego typu rzeczeski są, są okej, są akceptowalne. E, I warto na to brać poprawkę. I ja uważam, że, że wiecie, jak robiłem Festiwal Fantastyki, od którego zacząłem całą tę wypowiedź, to ja nie byłem nawet blisko takiego robienia w chuja moich jakby wolontariuszy, w jaki robią to duże imprezy, nie? My staraliśmy się zawsze w miarę możliwości ogarnąć im co najmniej wodę, a jak były pieniądze, a zazwyczaj nie było, nie oszukujmy się, ale jakieś żarcie, żeby, żeby oni mieli swój pokój, w którym będą się tego i staraliśmy się, do, do, ludzie dostawali koszulki za, za, za pracę też, czyli jakby byli tak naprawdę cenę wejściówki do przodu i cenę koszulki do przodu, więc, więc prawie, prawie że dwie ceny wejściówki. I trochę mam poczucie, że to jest drastycznie inna sytuacja ni, ni, niż właśnie kiedy, kiedy jakiś kurwa zjebany kapitaluch mówi: proszę dla mnie pracować za friko, bo za friko to najlepsza cena. Mnie to osoby z jeszcze jednego powodu, od wolontariusza nie można wymagać na tak dobrą sprawę. Słyszałem historię od znajomych, którzy pracują jako techniczni, że były duże imprezy, trzeba było zwinąć produkcję, ale część obsługi była na wolontariacie, jak zdała sobie sprawę, co się pisali, stwierdziła, że idzie do domu i potem powodzonka z rozmontowaniem ciężkiego szpeju z jedną czwartą potrzebnego personelu. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. I jakby <coughs> też umówmy się, że trochę ciężko jest winić ludzi za, za to, że się tak zachowują. Bo jakby to, to nie jest taka sytuacja, w której e, pracownicy, e, w, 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 w której fajnie jest być e, jakby pracownikiem e, za, za darmożkę, nie? Szczególnie, że, że, że wiecie, pytanie, czy na przykład ci wolontariusze są ubezpieczeni, a powinni być.
Eee, czy są przestrzegane normy pracy dla wolontariuszy? A stawiam, że nie są. A, także ja myślę, że, że jakby zacząć tam drapać pod powierzchnią, to tam bardzo dużo krzywych rzeczy wychodzi. A tymczasem cała rozmowa sprowadza się niestety do tego, że no, no zobaczcie, zobaczcie, mo- mo- możecie oglądać koncerty za darmo, yy, bardzo duża gwiazdka. Nie? Znaczy, wiecie, ja, ja też, sorry, ale nie uwierzę, że to jest tak, że organizatorzy takiej imprezy przejmują się dobrostanem tych wolontariuszy. Ja bardzo lubię, jak przychodzą nas oświeceni centryści. Pracodawca przegrywa, bo, bo ma złą renomę. No, no, jestem całkiem pewien, że to sprawi, że, że, że tegoroczny Open'er skończy się flopem, nie? Jestem całkiem pewien, że po prostu cały ich budżet pójdzie w diabły, że, że zbankrutują. Ta, tak, całą pewnością będzie. Wiesz, wszyscy jesteśmy wpięci do tego samego hive mindu i wszyscy wiemy o tym, że dzieje się w ogóle jakakolwiek krytyka. Tak samo jak pracodawca źle traktuje pracowników, to potem nikt u niego nie pracuje. Dlatego, to, to jest słynna historia, dlaczego Amazon upadł. Wiecie, ten Amazon, w którym ludzie um, um, umierają na, na magazynie, nie? Już, już nie ma Amazona. Argument adwokata diabła jest taki, że ta kaucja wynosi podobnie ile opłata za karnet i pole, a za free dostają jeszcze żarcie i wstęp w jakieś dodatkowe miejsca. Słuchaj, jakby na, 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 nawet jakby darmowe felatio dostawali, to by nie było warte, nie? W sensie, wiesz, e, jakby ta kaucja wynosiła pięćset złotych, to jeszcze bym od biedy zrozumiał, nie? Ale żyjemy w Polsce w dwa tysiące dwadzieścia trzy i argumentowałbym, że, że, że tysiączek, że, że luźny tysiączek e, dla potencjalnego wolontariusza jest kwotą, którą widzi głównie na zdjęciach, nie? Więc nie, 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 nie kupuję tego.
I wiecie, jakby ja widziałem bardzo dużo pytań pod tytułem: no ale co byś zrobił z tymi wolontariuszami, co się zapiszą na wolontariat, a potem nie pracują, nie? Jakby... I, i moją odpowiedzią na to jest ni, nic, nic bym nie zrobił. Nic bym nie zrobił, bo jaka płaca, taka praca, nie? To, to nie jest tak, że w sensie, kiedy trzymasz w, za zakładnika moje pieniądze, to ten tysiąc złotych nie jest moim wynagrodzeniem. W ten sam sposób, jak e, ten landlord, który zwraca ci kaucję, nie daje ci nagrody, nie? On nie odpłaca ci, on nie, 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 nie odpłaca ci za to, że, że u niego mieszkałeś, czy mieszkałaś. Więc no, no, delikatnie mówiąc, nie trafia do mnie ten argument. Ja, wiecie, ja widziałem imprezy, na przykład jest coś takiego, co się nazywa Worldcon, tak? I Worldcon to jest krążący po świecie festiwal fantastyki. I oni jak organizują, i oni tam część jakby pracy załatwiają przez wolontariat. Tylko wiecie, jak wolontariat działa na, na tej imprezie? Wiem, bo sam go robiłem, żeby nie było. A przychodzisz jako uczestnik i w trakcie imprezy, jak ci się nudzi albo czujesz potrzebę pomagania, to możesz się zgłosić, żeby obsłużyć, żeby pomóc przy obsłudze na przykład jednego punktu programu, bo ty masz godzinne okienko, nie ma żadnej prelekcji, na której chcesz coś robić, nie wiem, nie masz ochoty grać w planszówki czy cokolwiek, więc idziesz się zgłaszasz na, na, na wolontariusza w tym czasie. I w zależności od tego, ile razy to zrobisz w trakcie imprezy, dostajesz coś, nie? I znowu ja jestem w stanie zrozumieć coś takiego na takiej zasadzie, że w, w rezultacie tej praktyki wolontariuszami potrafią być, wiecie, czterdziesto-pięćdziesięcioletni ludzie, którzy przyjeżdżają na, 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 na taką imprezę i po prostu uważają, że, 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 że dobrze jest zrobić coś fajnego. Ale jak mówimy o Open'erze, to większość ludzi, którzy, którzy zgłoszą się na wolontariuszy, to będą dzieciaki.
Bo w większości organizacji, gdzie byście nie poszły i nie poszli, wolontariuszami będą dzieciaki. I jeżeli te dzieciaki będą miały chujowe doświadczenie z wolontariatu, to one się następnym razem zastanowią dwa razy, czy chcą robić wolontariat w ogóle. I one mogą się, wiecie, dostać w pierdol od, od, od życia na właśnie wielkiej imprezie masowej organizowanej przez a, zarządzającą workami kasy or- <clears throat> fundację, tak? Która jest fundacją po to, żeby, żeby mieć dostęp do wolontariuszy, bo jako firma nie można przyjmować wolontariuszy. E, a bardzo wiele na przykład organizacji pozarządowych, dla których wolontariat jest tak naprawdę e, głównym mechanizmem napędowym i jedyną, jedynym tak naprawdę sposobem na przetrwanie, e, będzie poszkodowanych właśnie przez ten fakt, nie? Będzie poszkodowanych przez to, że jakiś palant, który chciał przyoszczędzić, a z, z, zajechał porządne osoby, które chciały pracować. I jak obejrzycie materiał z Marysieńką, który, który robiliśmy, dotyczący e, właśnie organizacji pozarządowych, to ona tam bardzo wyraźnie w pewnym momencie mówi. Jednym z głównych, po, jednym z głównych problemów w organizacjach pozarządowych w ogóle jest wypalenie. Jest to, że ludzie nie służą normalnie, znaczy nie, nie służą, nie pracują w N G O sach po dwadzieścia lat. Ludzie pracują z N G O sami rok, dwa. Jak ktoś pięć lat ro, ro, współpracuje z jakimś N G O sem, to to jest bardzo długo, nie? Za, właśnie ze względu na to, że ta darmowa praca, zazwyczaj we frustrujących warunkach, e, jest, e, e, jest bardzo męcząca, bardzo frustrująca i nie zawsze nagradzająca. I ostatnim, czego chcę w takim kontekście, w takiej sytuacji, w takiej rzeczywistości jest to, żeby jeszcze właśnie duże firmy, które działają dla zysku, e, przyczyniały się w znaczący sposób do przepalania takich osób, których entuzjazm można na coś spożytkować. I oczywiście ktoś mógł powiedzieć, no tak, ale oni nie będą, e, ale oni jak są wolontariuszami na koncercie, to oni nie będą e, wolontariuszami w twojej organizacji pozarządowej. E, część z nich będzie.
Część z nich będzie. Ponieważ e, tak naprawdę ten entuzjazm, który ludzie wykazują dla, dla um, pracy wolontariackiej, potrafi być bardzo interdyscyplinarny. I nawet jeżeli, wiecie, nie będziecie wolontariuszami przy, przy innej imprezie rozrywkowej, właśnie A K A, nie wiem, Festiwal Fantastyki, to zawsze jest szansa, że mogłybyście być wolontariuszami przy jakimś takim dużo bardziej mainstreamowym N G O-sie, czy, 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 czy organizacji kultury, a, nie wiem, kurwa, WOŚP, nie? A, także tfu, delikatnie mówiąc. Ja takie trochę X D, bo co innego taki wolontariat darmowy na ponad roku, ale karnet na Open'er tani nie jest, mogliby po prostu kogoś zatrudnić. Oczywiście, że mogliby, ale oni, ale oni nie chcą. Oni nie chcą, bo najsmaczniejsza praca jest darmowa. Właśnie dokładnie o to chodzi. To jest cały, to jest to, co widzimy non-stop. Ludzie są tak przyzwyczajeni do tego, że można darmową pracę sobie tak załatwić, że, że nawet nie przejmują się tym, czy, czy nie warto by się zastanowić nad... Przepraszam, jakiś mi się zbiera? Nad płaceniem swoim wolontariuszom. I to jest, to jest, to jest strasznie pojebane gówno, no. Jakby to jest trochę udawanie, że wszystko jest takie samo, tak? To jest trochę udawanie, że jeżeli decydujesz się pracować wolontariacko, to to się niczym nie różni od... To, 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 to nie ma różnicy, czy pracujesz wolontariacko pomagając starszym osobom w hospicjum, czy, czy, czy robiąc na koncercie. Ale myślę, że naprawdę nie trudno jest dojść, dojść do argumentu, że jedna wolontariacka praca znacząco się od drugiej różni. A wiecie, każdy, kto pracował z, z wolontariuszami, powie wam, że naprawdę trudno jest wzbudzić tą, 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 ten entuzjazm i motywację do pracy. To absolutnie nie jest próba, wiecie, pociśnięcia po, e, po y, wolontariuszach, tak? Czy, czy powiedzenia, o, bo ludzie są kurwa leniwi. Nie, bo to zupełnie nie o to chodzi. Trudno jest wzbudzić tą motywację dlatego, że dużo ludzi jest po prostu na przykład przemęczonych. Bo wszystkie te rozmowy o tym, czy wiecie, czy, czy, czy młodzi nie mają za, za dużo lekcji, e, rozmowy o, o, o stanie pracy, jakby są osoby, które są w stanie z siebie wykrzesać po całym dniu pracy siłę na to, żeby jeszcze, nie wiem, dwie, dwie godziny usiąść i coś, coś, coś popracować, a nie, a nie pogapić się w telewizor, czy nie poczytać książkę, czy kurwa nie, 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 nie tego. Ale są ludzie, którzy te dwie godziny wykorzystają nie na oglądanie telewizji, tylko na to, żeby kurwa pozmywać, przygotować obiad na tydzień i jeszcze, nie wiem, zająć się dziećmi. I rezultat <laughs> końcowy jest taki, że zamiast doceniać naprawdę ludzi, którzy e, znajdują czas na wolontariat, wolontariat staje się po prostu kolejną formą darmowej pracy. I to jest okropne. Taką rzecz Ralintustra. Hmm. Tylko czterodniowy tydzień pracy baza, więcej czasu na życie poza pracą? Tak. Tak. I jakby myślę, że znaleźlibyśmy wtedy więcej ludzi, którzy w ogóle są gotowi i gotowe cokolwiek wolontariacko robić. Bo to nie jest znowu łatwe gówno, no. I nie wiem, w kurwę mnie zniesmaczyła ta historia. Tym bardziej, że, że właśnie znajdują się ludzie, którzy próbują bronić Open'era w tej sytuacji. I odwracać kota ogonem właśnie na przykład mówiąc, o, ale co zrobisz z wolontariuszami, którzy nie pracują? No, to, to może znowu powinniśmy podjąć dyskusję o tym, że jak się prowadzi biznes, to częścią prowadzenia biznesu jest kalkulacja ryzyka. I że nie może, że, że jakby rezultatem tej kalkulacji nie może być za każdym razem przenoszenie całego ryzyka na podmioty, które dla ciebie pracują.
Bo wtedy wszystkie te bajki o tym, że tobie się należy większy kawałek tortu, czy że, czy że to, to jest super sprawiedliwe, że, że, że twoi pracownicy nie zarabiają godnie, stają się właśnie tym, stają się bajkami, nie? Bo, bo jakby to miało działać? Twoi pracownicy nie zasługują na to, żeby zarabiać godnie, dlatego dlatego muszą płacić? Tak? Susi Baka. Hmm. Więc raz jeszcze powiem. Wolontariuszujcie, ale nie kurwa na Open'erze. Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa, pojedynczej nieskończoności Flavius, L A W Z K i Janek oraz kto tak skasztanił, dawczyni pizzy, Napolski, Ranafek, Krzysztof Karliński, Ewa Sadowska oraz Szefo, osoby dające pizzę, e, e, osoby dające kawę z ciastkiem, Michał Piotrowski, Hypatia, Grub Mefisto, Samuel Bartłomiej Bechanort, Eryk Fos, Marok W, Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Adam Izydorczyk, e, Chrysku oraz X L S, dawczynie kawy, Kropster, Jarosław Terlikowski, Borsuk Cukrowy, George Soros, Rosjorobik, Barnaba, Jeszu dwa, Heinrich, Michał Szadziewski, Miku trzydzieści dziewięć X, Kot Gruszka, I C, Jaka Arentifo, Julia Esz, Adam Hag oraz Hagdon i wreszcie, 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 wreszcie e, dawczynie, dawcy herbaty, Arkadiusz Gumiński, Pączek The Boss, Dziad Chmielarz, Paweł Pawlik, Antybristler, Inżynier Pilny, Empathy Master trzy tysiące, Daniel Dejmun, Hubert Mazur, Cicha Kaczka, Maciej Zieliński, Chikowi, Daru, Klusek, Adrian Wlubel, Chmisiek oraz Lakardar. I tak, tak, ten materiał tego streama kończę, rozmawiając o tym, że być może mam troszeczkę za dużo włosów, bo czasem trzeba porozmawiać o bardzo przyziemnych rzeczach, co? A ty bądź dla siebie dobra. Dobry.